TikTok. Czy warto i na co uważać? Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w sieci, na którym mówimy sobie o biznesie w sieci. Jakiś czas temu widziałem na pewnej grupie na Facebooku ogłoszenie pewnej osoby, która zaproponowała, że gwarantuje sto tysięcy wyświetleń każdej rolki czy każdego tam filmiku niskim budżetem marketingowym, bo oczywiście każdy z tych filmików będzie promowany w jakiś sposób, lub zwraca sto procent środków. I tutaj chciałem poruszyć właśnie tą kwestię związaną z tego typu ogłoszeniami, z tego typu propozycjami, jakby nie było deklaracjami, że ktoś coś osiągnie, a jeżeli nie, to sto procent ci odda. Jak się pewnie domyślasz, pod tym postem, pod tym ogłoszeniem pojawiła się fala komentarzy. Tam ponad dwieście komentarzy, priv, priv, napisz priv, chcę więcej szczegółów, daj mi znać więcej, chcę z tobą współpracować i tym podobne. Także zalana po prostu cała tablica komentarzami, dosyć duży odzew. Także da, fajnie ten haczyk został rozegrany przez tą osobę. Jak to wygląda na TikToku? Wyobraź sobie, że kampanie prowadzone, kampanie wizerunkowe czy takie zwiększające świadomość marki na TikToku kosztują mniej więcej trzy złote. I za te trzy złote jesteś w stanie dotrzeć do tysiąca wyświetleń, czyli ta reklama po prostu jest ustawiona pod zasięg i wyświetlona będzie tysiącom osób. Czyli trzy złote równa się tysiąc osób. W związku z tym, jak łatwo policzyć, żeby osiągnąć sto tysięcy wyświetleń, trzeba wydać trzysta złotych na taką reklamę, plus oczywiście koszt obsługi. I teraz tak, jeżeli ta reklama jest skierowana na zasięg, czyli po prostu ma się wyświetlać, to się wyświetla, uwaga, wszędzie i nigdzie. TikTok tak jak gdyby zaimplementuje tą reklamę, tak ją wypuści do takich odbiorców, że będą to dwunastolatkowie, trzynastolatkowie, czternastolatki, piętnastolatki, być może emeryci, ludzie zupełnie przypadkowi, niestargetowani do Twojej grupy odbiorców. Czyli jakby nie było, za trzysta złotych będziesz miał narypane tych cyferek, bo ludzie się jarają tymi cyferkami, nawet przedsiębiorcy jarają się tymi cyferkami, tymi lajkami, tymi komentarzami i tym wszystkim dookoła. Będziesz miał te sto tysięcy wyświetleń, ale co ci z tego, że będziesz miał te sto tysięcy? Ta reklama dotrze do, mówię, nastolatków albo do dzieci wręcz można powiedzieć, lub do osób, które kompletnie nie będą zainteresowane to, co tak naprawdę było zawarte w tej reklamie. Oczywiście, jeżeli ona jest też zrobiona w odpowiedni sposób, bo to też nie jest tak, że wypuści się byle co i będzie miało się sto tysięcy wyświetleń. To też tak nie działa. Oczywiście, jeżeli promujesz, no to można do tego dotrzeć, tak? Można dojść do takiej ilości wyświetleń. Im więcej pieniędzy wydasz, tym więcej będziesz miał wyświetleń. Ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Dlatego ja osobiście mam takie mieszane uczucie co do TikToka. Podchodziłem do niego trzy razy, też w projekcie, który nazywam Biznes w sieci, czyli ten kanał. I szczerze mówiąc, ja za każdym razem jak instaluję tego TikToka, to od razu go odinstalowywuję, bo to jest to taki pożeracz czasu, który w mojej opinii generalnie nic nie wnosi. On nie pozyskuje jak gdyby wartościowych klientów, jak dla mnie. To nie jest wartościowy ruch, który będzie skierowany do, do Twojego sklepu internetowego. Ja oczywiście mogę się mylić, bo ja nie jestem alfą i omegą i być może znajdziesz lub już znalazłeś zastosowania, gdzie TikTok jest po prostu rewelacyjnym źródłem przyjścia osób do Twojego sklepu internetowego i rzeczywiście faktycznie te osoby fajnie konwertują. Fajnie konwertują, czyli nie wiem, w okolicach dwóch procent. Dajmy na to. Niech dwa procent ludzi skonwertuje w Twoim sklepie ze źródła, jakim jest TikTok, to naprawdę Klaszczę, przebijam pionę, jest super. Ale tutaj chciałbym podać taką alternatywę, bo mówię, ja TikToka nie czuję, nigdy TikToka nie polecę, znaczy może nie nigdy. Póki co nie polecę TikToka, bo jeszcze się nie przekonałem na własnych oczach, we własnej myszce komputerowej, że on faktycznie fajnie konwertuje, ale, alter, ale alternatywą do TikToka jest YouTube. YouTube jest zarąbistym kanałem sprzedażowo-informacyjnym i takim bodź, taką dźwignią marketingową, ponieważ zauważ jedną podstawową różnicę. Jeżeli wrzucisz na TikToka rolkę, to ta rolka sobie chodzi, ten algorytm czy tam jakieś tam inne rzeczy załapią ten filmik przez jakiś tam okres czasu, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dni i później ta rolka pum, znika. A na YouTubie, jeżeli wrzucisz film, to ten film będzie tam zawsze, do momentu, dopóki go nie usuniesz. I oczywiście tutaj trzeba wziąć pod uwagę algorytm, czy te filmy są wartościowe, czy ludzie chcą oglądać cały ten twój film na YouTubie, ten materiał, który wrzucisz, czy tam jest odpowiednio S E O zrobione, bo S E O również występuje na YouTubie, ale ten film nie znika, więc jeżeli jest wartościowy, algorytm zaciągnie ten film i ludzie będą chcieli go oglądać, to jeżeli wrzucisz go pierwszego czerwca, to pierwszego listopada on również cały czas będzie i ludzie będą chcieli go oglądać. Pod warunkiem, że tak jak powiedziałem, algorytm zassie i będzie pokazywał na tablicy gdzieś tam YouTube'a w proponowanych taki film. Więc to jest ogromna różnica. Na TikToku coś jest i znika, a na YouTubie coś cały czas jest. Jeżeli jest wartościowo dobrze zrobione i dobrze prowadzisz swój kanał, jakiejkolwiek branży by to nie było, czy to roślinki, czy to zegarki, czy to odzież, czy to nie wiem, jakieś pomoce kuchenne, cokolwiek by to nie było, to te filmy będą i ci ludzie będą cały czas systematycznie pozyskiwani z tego YouTube'a i przekierowywani pod warunkiem, że klikną się tym zainteresują do twojego sklepu internetowego. Dlatego YouTube jest mega super alternatywą dla TikToka, a tak naprawdę to YouTube jest podstawą według mnie. Szczególnie jeżeli sprzedajemy produkty męskie, jeżeli sprzedajemy produkty, które są przeznaczone dla mężczyzn, zauważyłem ogromną tendencję, być może dlatego, że kanał Biznes w sieci w dziewięćdziesięciu czterech procentach oglądają mężczyźni, że po prostu to działa, tak? Że po prostu ludzie chcą to oglądać, jeżeli dobrze to zrobisz. Więc ten TikTok i wracając do meritum, bo troszeczkę odskoczyłem od tematu, YouTube petarda. Dobrze zrobiony, naprawdę jest super. Ale jeżeli chodzi o tego TikToka, to szczerze mówiąc sam nie wiem i nie jestem do końca przekonany. Tak więc uważaj na te wszystkie ogłoszenia, że ktoś coś zrobi dla ciebie, zrobi to byle jak tylko po to, żeby się te cyferki zgadzały, żeby te wyświetlenia były ok, żeby komentarze były w porządku, udostępnienia, lajki, kciuki w górę, kciuki w dół, nieistotne. Można to nabić na różne, przeróżne sposoby, naprawdę, zaufaj mi. Można zrobić ogromne tutaj wały na tym wszystkim. Kupować sobie subskrypcje, kupować sobie followersów, kupować sobie wyświetlenia przez ludzi indyjskiego pochodzenia, chińskiego czy tajwańskiego, jakiegokolwiek innego. Uważaj, po prostu uważaj. Jeżeli są tego typu posty, ogłoszenia, propozycje, które dostajesz być może bezpośrednio na maila, zastanów się kilka razy, zanim w ogóle zaczniesz rozmowę z taką osobą. Co oczywiście nie oznacza, że się nie da. Tak więc, jeżeli chcesz testować, testuj. Trzymam gorąco kciuki, jeżeli udało Ci się osiągnąć już jakiś sukces na TikToku i faktycznie ten ruch pozyskany z TikToka jest wartościowy i on konwertuje, koniecznie pochwal się w komentarzu, bo aż sam jestem ciekaw Twoich wyników. Przy okazji kończąc, S O S w sieci. Pauza Michał Grzesiak, grupa na Facebooku, która zrzesza ludzi chcących otworzyć swój własny pierwszy sklep internetowy lub dla ludzi, którzy już mają sklep internetowy, ale nie do końca są zadowoleni z wyników, jakie ten sklep generuje. Grupa zrzeszająca kilkaset osób, codziennie zadawane pytania, odpowiedzi również przez moją osobę. Serdecznie zapraszam. Nic nie stracisz, a możesz tylko i wyłącznie zyskać. S O S w sieci. A na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w przyszłym tygodniu na kanale Biznes w sieci. Do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam i tiktokujcie, jeżeli macie taką ochotę.